Jeszcze przed materiałem pytanie dla was. Kto jeszcze według was z polskich graczy powinien pójść do zagranicznej formacji? Drugi dzień zamkniętych kwalifikacji do Ligi Flashpoint był zdecydowanie pełen zawirowań i kontrowersyjnych sytuacji. Głównie wszystko tyczy się formacji ex-Virtus Pro. Każdy z fanów tej ekipy zastanawiał się, dlaczego Crank gra w miejsce Snaxa. Było to na tyle dziwne, że bardzo szybko zaczęły narastać różnego rodzaju dziwne plotki. Wszystko jednak wyjaśniło się nieco później. Jakby to określić, Snax zaspał na mecz, który został rozegrany o godzinie piętnastej. Oczywiście Polacy przegrali swoje spotkanie na Gamer Legion i to z Kretesem. Niektórzy gracze ex-Virtus Pro nie kryli oburzenia tą sytuacją. Zresztą nie tylko oni. Karmak, czyli osoba odpowiedzialna między innymi za I E M Katowice, szczerze mówiąc mocno się zdziwił zaistniałą sytuacją, a przez dwie dekady, które siedzi we sporcie, widział już naprawdę dużo. Trzy grosze do tego wszystkiego dorzucił też znany nam wszystkim analityk i historyk sportowy Torin, który powiedział wprost: Snax stara się spędzić jak najwięcej czasu w snach, w których nadal jest kompetentnym graczem, a nie dupkiem. Oczywiście jestem ciekaw, co sądzicie na temat tych słów. Do tego wszystkiego odniósł się Snax, który w zasadzie odpowiedział na to wszystko krótko i na temat. Na ten moment podobno Janusz zmaga się z jakąś chorobą i ma po prostu problemy ze snem. Jak sam stwierdził, spóźnił się jedynie dziesięć minut, ale było już po fakcie, bo chłopaki z ex-Virtus Pro wzięli stand-ina. Dziwne, że Snax nie wszedł po prostu na drugą mapę. Co o tym wszystkim sądzicie? Piszcie w komentarzach. W zasadzie to cała zaistniała sytuacja prawdopodobnie pociągnęła za sobą całe pasmo zdarzeń, które doprowadziło do rozpadu ex-Virtus Pro. Biały, Kamil, Snax, P H R oraz Vegi. Takiej piątki nie uświadczymy już na naszym polskim podwórku. Ten luźny projekt tak naprawdę zaproponował Snax, a jak mówi sam P H R, wszyscy mieli gdzieś z tyłu głowy taką myśl, że ta formacja okraszona nazwą Robin Hoodzi wcześniej czy później może się rozpaść. No i niestety, bądź stety stało się. Dlatego też Polacy nie chcieli kontynuować gry pod okiem Kubena. Po prostu niby każdy traktował to na poważnie, ale tak naprawdę z ich treningów, które trwały cztery godziny, dziennie nic nie wynikało. Ciekawi mnie zatem wpis Białego. On sam przecież niedawno napisał, że szukają organizacji do reprezentowania, a tak naprawdę tydzień później doszło do rozpadu. Jest to zdecydowanie dziwne. Samemu P H R-owi było ciężko stwierdzić, z czego wynikał wpis Pawła. Teraz jednak, jak dobrze wiemy, żaden z graczy nie ma już kontraktu z Virtus Pro, przez co na spokojnie można budować coś nowego.
Na tę chwilę mamy po prostu wysyp świetnych graczy bez żadnej drużyny. Pamiętajmy też o projekcie Taza i Neo. Stomp, Oscarish, Mouse, Ralen, Snatchy, cała piątka Robin Hoodów. Jest w czym wybierać, ale po ostatnim super projekcie Virtus Pro, który wyszedł jak wyszedł, nie chcę na próżno po prostu powiedzieć, że nowy ewentualny polski super team podniesie naszą scenę, bo w to jakoś na ten moment ciężko mi uwierzyć. Jak na razie zespół Aves pokazuje, że bez wielkich ników da się zakwalifikować nawet na finały lanowe do Los Angeles. I ciężką pracą da się wiele, ale o tym za moment. Co sądzicie o rozpadzie ex-Virtus Pro? Piszcie oczywiście w komentarzach.
Chyba nikt z nas przed dwa tysiące dwudziestym rokiem nie stawiał Aves w roli drużyny, która jako jedyna będzie bronić honoru naszej polskiej sceny. Rzeczywistość jest jednak taka, że ostatnie różnorakie kwalifikacje pokazują, że to właśnie Aves niezaprzeczalnie jest najstabilniejszą formacją w Polsce, a wczorajszy sukces zakwalifikowania się do globalnych kwalifikacji na Flashpoint jedynie potwierdza, że na ten moment Aves to najlepsza drużyna w Polsce. Gra po prostu najlepszego C S A i to jest po prostu fakt, którego nie da się podważyć. Co ciekawe, Aves testowało Bogdana w roli trenera. Możecie go kojarzyć między innymi z komentowania na różnych polskich turniejach i nie tylko. Nie wiem, jaki dokładnie miał wpływ na chłopaków, ale również dołożył cegiełkę do tego sukcesu i chwała mu za to. A wy co sądzicie o sukcesie Aves? Dadzą sobie radę podczas globalnych kwalifikacji? Piszcie w komentarzach.
Za sześć jeszcze.
Wiem, Damy też C Z jakąś?
To zajebiście.
Czy niezbyt?
Petkę masz. Nie, masz tego to. Daj mi to. Góra przeciwna.
Do lewej.
Leży.
Jeszcze do prawej, uważaj.
Do prawej, do prawej!
Za piątką. Poczekaj. Leży jeden.
Dwóch na dwóch.
Pochylcie, jeszcze Multi.
C, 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 C.
Super!
To też można wygrać jak coś.
Ale killer się cieszysz.
I tak jeszcze na szybko o Ago. M H L na całe szczęście wraca do podstawowego składu Ago. Udało mu się nadrobić zaległości w szkole, które wykluczały go z gry na pewien czas. Mimo to organizacja po raz kolejny musiała zrobić wymuszoną zmianę. Na turnieju Oga Counter Pit nie zagra Gruby ze względu na zabieg medyczny. W jego miejsce wejdzie oczywiście Fiku. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o Discordzie, na którym informacje między innymi o nowych odcinkach. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał. Dzięki za wsparcie.